Dzień dobry wszystkim. Witam na konferencji prasowej Urzędu Miejskiego w Sokółce. Mamy bardzo ważną informację do zakomunikowania. Otóż wczoraj mieliśmy spotkanie koalicyjne i wywiązała się żywa dyskusja odnośnie kolejnych dofinansowań do dróg powiatowych. Jak wszyscy wiemy, droga, ulica, droga, ciąg drogowy, w którym znajduje się ulica Targowa, wymaga niezwłocznego remontu. Przypominam, że jest to droga powiatowa i gmina Sokółka już w poprzedniej kadencji na drogi powiatowe przekazała ponad dziesięć milionów złotych, stąd mamy zwiększone zadłużenie. Również przekazywaliśmy pieniądze panu staroście na budowę tej drogi, w której znajduje się ulica Targowa. Ta ulica miała być podzielona na dwa etapy. Etap pierwszy, czyli od Krajówki do ulicy Tarasiewicza, czyli chodzi o ulicę Targową, i etap drugi od ulicy Tarasiewicza aż do Bogusz. No niestety pan starosta tuż przed wyborami wykonał ulicę w tym drugim etapie, czyli od ulicy Tarasiewicza do Bogusz. W tej chwili gmina Sokółka, w związku z tym, że przekazała tyle pieniędzy powiatowi w poprzedniej kadencji, boryka się z problemami finansowymi. Mamy swoje zadania własne i nie możemy w kwocie dwóch i pół miliona, czy dwóch milionów, czy półtorej miliona dofinansować tej drogi ulicy Targowej, ponieważ mamy też swoje pieniądze, musimy mieć zabezpieczone na wkłady własne. Tych wkładów własnych, jak obliczyliśmy, potrzebujemy praktycznie w tym roku na około dziesięć milionów złotych, gdzie wiemy, że w ponad osiemdziesięciu procentach wnioski mają przejść, bo już jesteśmy po pierwszych rozmowach, po pierwszych negocjacjach, jeżeli chodzi o budowę czy biblioteki, czy też ulicy, ulicy przy ogródkach działkowych, czy też Przemysłowej, bądź też Szyszek, drogi w Szyszkach, gdzie mieszkańcy, przypominam, czekali praktycznie przez poprzednią kadencję i wiele lat wcześniej. I borykamy się z problemem, skąd zabrać pieniądze, czy zabrać naszym mieszkańcom i przekazać powiatowi, czy też nie realizować tych inwestycji. Uważam, że pomoc finansowa, która została udzielona powiatowi w poprzedniej kadencji, jest zbyt wystarczająca i pan starosta, tak jak mówił wielokrotnie, że my jako gmina możemy zaciągnąć kredyt, zwiększyć deficyt, pan starosta też to może wykonać. Przypominam, że ważnym dla nas takim elementem budowy drogi, czyli ulicy Targowej, jest to, że jest tam do przebudowania kanał deszczowy i rzeczywiście mieszkańcy będą mieli naprawdę udogodnienia, kiedy to się zrobi, ponieważ praktycznie z jednej trzeciej Sokółki Wpada do kanału deszczowego tam woda i robią się podtopienia. Natomiast my już, tak jak powiedziałam, przekazaliśmy pieniądze. I wczoraj odbyliśmy takie spotkanie kilkugodzinne na temat naszych inwestycji gminnych, w tym również pomocy powiatowi. I jedynie mogłam wyasygnować w miarę wolne środki, jeżeli to tak można powiedzieć, w kwocie pół miliona złotych. Odbyło się głosowanie, odbyła się dyskusja i w wyniku głosowania koalicyjnego zdecydowaliśmy się przekazać nie więcej niż pół miliona złotych. Ale powiem Państwu, skąd te pół miliona. Otóż Gmina Sokółka, jak również powiat sokólski, składaliśmy do Ministerstwa Obrony Narodowej na budowę strzelnicy wniosek. Pan starosta otrzymał milion dwieście tysięcy i my również milion dwieście tysięcy na budowę strzelnicy. Tak jak obiecałam Państwu na sesji poprzedniej, zrezygnujemy z budowy tej strzelnicy i w te pieniądze przekażemy na wkłady własne do naszych inwestycji, jak również weźmiemy te pół miliona złotych, aby pomóc powiatowi w budowie drogi, w ciągu której znajduje się ulica Targowa. Czekamy oczywiście na to, aż nasz pan, nasz pan starosta zaprosi nas na strzelnicę, którą wybuduje w Kuźnicy. Mówimy właśnie o wszystkich drogach, o których zgłaszali nam mieszkańcy. Plus jeszcze dodam, że y, potrzebna jest przebudowa kanalizacji, jak również deszczówki w ciągu drogowym, który należał do gminy Sokółka. Ale proszę Państwa, ważnym jest również elementem zapewnienie miejsc żłobkowych i przedszkolnych dla naszych najmłodszych, a przede wszystkim jest to bolączka rodziców, jak również spędza nam sen z powiek. I potrzebne jest do tego, abyśmy wyremontowali nasze obiekty oświatowe i abyśmy zwiększyli właśnie te usługi dla naszych mieszkańców, bo rodzice niejednokrotnie zwracają się z prośbą, że brakuje miejsc żłobkowych. Więc są różnego rodzaju programy. Jak obliczyliśmy zarówno wkład własny do dróg, gdzie będziemy składać, czyli na ogródki działkowe, czyli chodzi o ciąg drogowy od drogi wojewódzkiej do ogródków działkowych i aż do ulicy Dąbrowskiego, jak również ulica Przemysłowa, czy też droga na Szyszki, która była przez całą kadencję przez radnych odrzucana, Gałczyńskiego, Modrzewiowa, inne, plus obiekty naszych, obiekt, remonty naszych obiektów szkolnych i przedszkolnych, jak również żłobka, oraz na przykład budowa biblioteki. To wszystko wymaga wkładu własnego i obliczyliśmy, że ten wkład własny Opiewa na kwotę do dziesięciu milionów złotych praktycznie. Waha się między dziewięć i pół a dziesięć milionów złotych. Dodam jeszcze, że przekazujemy cztery i pół miliona złotych na budowę wiaduktu. Ale jeszcze ważnym elementem jest to, że pan starosta nie wypłacił nam odszkodowania za działki obok ulicy Targowej. Jest to kwota dwieście tysięcy złotych, na które, panie starosto, bardzo czekamy, które włączymy do przekazania tych pieniędzy pół miliona złotych, ponieważ każdy pieniądz się liczy. Panie starosto, prosimy o przekazanie dwieście tysięcy złotych, około dwieście tysięcy złotych odszkodowania dla gminy Sokółka. Ja myślę, że to jest sztucznie wywołany quasi problem, ponieważ tutaj nie chodzi o to, czy jest współpraca, czy nie ma. Ta współpraca jest, bo proszę zauważyć, że przez tamtą kadencję, mimo że możemy się różnić, jeżeli chodzi o osobowości, ale jesteśmy urzędnikami i współpracowaliśmy, współpracujemy i będziemy współpracować. Natomiast ja mówię o kwestii merytorycznej. Gmina Sokółka nie posiada tylu pieniędzy, żeby mogła szafować na lewo i prawo dla powiatu. Ja rozumiem, że to jest problem dla powiatu, jeżeli chodzi o budowę dróg, ale skądinąd pan starosta zawsze twierdził, że można zaciągnąć kredyt, zaciągnąć inne zobowiązania. Gminy Sokółki już na to nie stać, bo przekazaliśmy niebotyczną kwotę ponad dziesięć milionów złotych w poprzedniej kadencji, stąd borykamy się teraz z problemem braku pieniędzy na wkłady własne do naszych projektów. A tak naprawdę nie chciałabym, proszę Państwa, i to mówię do wszystkich mieszkańców, zdejmować jakąś inwestycję na przykład do ogródków działkowych, czy ulicę Gałczyńskiego, czy inne ulice, czy też nie stworzyć miejsc żłobkowych, żeby przekazać panu staroście. No, nas stać praktycznie, proszę Państwa, na te pół miliona złotych i to uważam, że jest dużo. Nie stać nas naprawdę na więcej, stąd rozumiemy wagę problemu, rozumiemy, że trzeba przebudować tam deszczówkę. Jeszcze raz podkreślam, że już przekazaliśmy raz pieniądze w tamtej kadencji na budowę ulicy Targowej. W związku z tym możemy wyasygnować jedynie kwotę pół miliona złotych na chwilę obecną, bo naprawdę borykamy się z problemem, gdzie znaleźć pieniądze na wkłady własne.